Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. A mecz skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim. Dziś obejrzymy spotkanie najbliższej sercu Ligi Świata. Po naszej mecz Ekstraklasy. Zespół Zagłębia Lubin zmierzy się z Piastem Gliwice.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Spójrzmy na dzisiejszy skład Zagłębia Lubin. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
A teraz oglądamy jedenastkę Piasta Gliwice. To zespół, który lubi stosować wysoki pressing.
I jeśli im to wychodzi, to bardzo skutecznie zniechęca rywali, ale próby ucinania akcji przeciwników w zarodku mogą skończyć się niebezpiecznie, bo kiedy jednak powiedzie im się szybka akcja skrzydłem, wtedy nie tak łatwo jest wrócić i ustawić linię obrony.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. I rywal zostaje w tyle. Faul nie! Czysty odbiór w polu karnym. Strata Zagłębia Lubin. Piast może zaatakować skrzydłem. Chrapek. Uderza na bramkę! Aj! Strzał w poprzeczkę! Ale taki, że aż bramka się trzęsie.
Piłka poszybowała z taką siłą, że dźwięk uderzenia rozległ się na całym stadionie.
Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje. Piast Gliwice buduje akcję ofensywną. Powinien do tego dojść. Musi to wykorzystać! Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. A tam już wystarczyło dobrze trafić piłkę. Odbiła się jeszcze zanim uderzył, więc golkiper mógł być trochę zaskoczony.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Pewnie się czuje z piłką. Odważnie prowadzi atak. Szansa teraz na wyrównanie. Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis. Takich okazji po prostu nie wolno marnować.
Bartosz Kopacz. Znakomite zagranie na dobieg. Znajduje go piłka. Teraz uwaga. Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Doskonale się teraz zachował. Było groźnie, ale nie wahał się ani trochę. Będzie groźnie. Prostopadłe podanie. No cóż, ktoś tu chciał się popisać, a wyszło jak wyszło. Zagłębie Lubin w ataku. Coś się wydarzy. Ale to by było tyle. Mamy zmianę. Czy wykorzysta tę okazję? Groźnie było. Dobra interwencja.
Mamy podanie, uwaga, spójrzmy. I to jest gol dla Piasta Gliwice, proszę Państwa.
Jest zmiana wyniku i zapowiedź dalszych emocji. Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
Mamy remis, jeden do jednego. I strata Zagłębia Lubin. Martin Konczkowski. Jest coraz bliżej pola karnego. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Przewinienie. Miedziowi będą za chwilę wykonywać stały fragment gry. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał, że panuje nad przebiegiem spotkania.
Daniel ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. No i nie za dobre było teraz to dośrodkowanie. Chrapek. Tylko minuta dodatkowego czasu. A teraz znakomite dogranie. Doszła ta piłka na dobieg. Jest okazja. Dalej jest ciekawie. Przyjął, ale trochę ciasno. I tak, piłka w siatce, proszę Państwa. Wspaniałe uderzenie z woleja.
Zobaczmy powtórkę tej bramki. To była centra palce lizać, idealnie mierzona. Znalazł w szesnastce niepilnowanego kolegę, który miał tyle miejsca, że mógł zapytać bramkarza, w który róg strzelać.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Myślę... Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Kopacz. Ależ to teraz zrobił. Świetna intuicja w obronie. Michał Chrapek. Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. Stuprocentowa okazja! Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja.
Zawodnicy Piasta dominują na boisku, mają piłkę przez większość czasu. Niestety niewiele wynika z tej przewagi w posiadaniu piłki, a zadaniem sztabu trenerskiego będzie znalezienie odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak się dzieje. Na pewno
Spokojnie i pewnie teraz bramkarz. Nie musiał dawać z siebie stu procent. Po prostu zrobił swoje.
to zawsze przyjemne uczucie mieć za plecami mocne ogniwo tego łańcucha, jakim jest drużyna piłka.
Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Nieodpowiedzialnie teraz. Bardzo groźna strata piłki. Mamy strzał i broni łatwo Dominik Hladun. Zagłębie Lubin oddaje piłkę. Nie popisał się obrońca, łatwo dał się minąć. Zdecydowanie, ale czysto. Podanie do Michała Chrapka. No, chyba trafi! I broni łatwo Dominik Hladun. Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Próbuje teraz szczęścia. Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Wrzuca w okolice jedenastego metra. Co teraz? Siła uderzenia była imponująca, ale to wszystko.
No cóż, nie najlepszy to sposób wykończenia akcji.
I w drużynie Piasta wchodzi rezerwowy. Nic już z tej akcji nie będzie. Offside.
Wbiegł na pozycję spalonego, zanim doszło do tego podania, więc sędzia podejmuje słuszną decyzję.
I sędzia przerywa grę, odgwizdując spalonego. Doskok do rywala i po akcji. dziesięć minut do końca tego meczu. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia.
Wrzawa na stadionie niebywała, nikt nie siedzi spokojnie, kibice nie mogą doczekać się końca spotkania. Na razie prowadzą, ale kto wie, co jeszcze może się tu zdarzyć.
Rywale przejmują piłkę. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w ter... Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Próba odbioru i przerwany atak. Jest potwierdzenie, tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Gliwiczanie napierają, bo nic innego im nie pozostaje. Liczą na wywalczenie remisu w końcówce. Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.